Wczorajszy szczyt Rady Europejskiej przyniósł decyzję o rozpoczęciu negocjacji akcesyjnych z Ukrainą i Mołdawią oraz przyznaniu statusu kandydackiego dla Gruzji. Premier Węgier Wiktor Orban, który od wielu tygodni sugerował, że zawetuje decyzję Unii Europejskiej wobec Ukrainy, został poproszony przez kanclerza Scholza o opuszczenie sali w trakcie głosowania. O tym, co wydarzyło się na szczycie, opowie Wojciech Konończuk, dyrektor OSW.
To nie dlatego, że kanclerz Scholz stwierdził, że wobec tego wyprosimy Viktora Orbana i to rozwiąże problem, tylko dlatego, że jest taka możliwość prawna. Znaczy jedno z państw nie głosuje, de facto wstrzymuje się od głosu, nie bierze udziału w głosowaniu. Więc wyjście Orbana z sali umożliwiło Radzie podjęcie decyzji pozytywnej, długo oczekiwanej,
Magyarország ebben a rossz döntésben nem kíván osztozni, és ezért Magyarország a döntéstől a mai napon távol maradt.
ale zarazem też pamiętajmy, że nie byłoby tej decyzji wczorajszej bez wojny. Gdyby ktoś 2 lata temu, jesteśmy w grudniu 2021 roku, 2 czy 3 miesiące przed rosyjską pełnoskalową agresją, gdyby ktoś wówczas powiedział, że za 2 lata Ukraina rozpocznie negocjacje akcesyjne, Ukraina i Mołdawia, z Unią Europejską, to pewnie zostałby potraktowany jako fantasta, jako niegroźny wariat, który odrywany jest kompletnie od rzeczywistości. Więc to też pokazuje, że pewne wizjonerskie projekty, które wydawałoby się są zupełnie właśnie nierealistyczne, gdzieś tam oddalone od realnego życia, one przy pewnym zbiegu okoliczności, ale też determinacji, tutaj bardzo mocno bym to słowo podkreślił, determinacji społeczeństwa ukraińskiego co do tego, żeby mimo tych bardzo trudnych warunków związanych z wojną integrować się z Unią Europejską. Więc to się w końcu zakończyło tym symbolicznym sukcesem wczoraj. Ale to powiedziawszy, pamiętajmy też, że to jest dopiero początek bardzo, bardzo długiej drogi. Ukraina nie będzie szybko członkiem Unii Europejskiej.
Дуже сильний результат і для України, і для всієї Європи. Ще один крок до свого повноправного членства України в ЄС. Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялись.
Wiktor Orban wprawdzie nie postawił weta, ale będzie miał jeszcze kilkadziesiąt razy możliwość w najbliższych miesiącach i latach. Zobaczymy, jak długo będzie jeszcze Węgrami rządził. Nic się nie zapowiada, aby miał władzę oddać. Więc będzie miał możliwość, żeby dalsze procesy akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej blokować. On też zresztą wychodząc z tej sali bardzo szybko potem opublikował w swoich sieciach społecznościowych takie krótkie wideo, w którym powiedział, że decyzja o rozpoczęciu negocjacji akcesyjnych z Ukrainą jest decyzją nieodpowiedzialną, irracjonalną i niesłuszną. Więc to też jasno nam pokazuje, jakie jest cały czas niezmienne stanowisko Węgier. Przed szczytem Rady doszło też do długich negocjacji między kluczowymi politykami Unii Europejskiej i Viktorem Orbanem. Więc wydaje się, że Wiktor Orban już coś dla siebie Ugrał. To znaczy dyplomacji węgierskiej od dłuższego czasu bardzo zależało na tym, aby odblokować zamrożone od dłuższego czasu pieniądze unijne dla Węgier. Węgry mają łącznie zamrożone fundusze unijne w wysokości około 30 miliardów euro. 10,5 miliarda euro udało się odblokować, to są fundusze spójności. Cały czas zablokowany jest węgierski plan odbudowy, więc to pewnie jest kolejne zadanie dla Viktora Orbana, żeby wykorzystując różne preteksty, na przykład przede wszystkim jeśli chodzi o integrację Ukrainy z Unią Europejską, stopniowo te pieniądze dla siebie odblokowywać. Będziemy mieć pewnie w ciągu najbliższych 3 miesięcy, pewnie około marca, kolejny ważny szczyt, gdzie Unia Europejska, 27 państw, musi podjąć decyzję o przyjęciu pewnego takich ram negocjacyjnych z Ukrainą. I to również będzie decyzja, która wymaga jednomyślności. Myślę, że nie należy oczekiwać cudu, aby nagle Viktor Orban swoje stanowisko zmienił i stał się politykiem, który nie będzie blokował integracji Ukrainy z Unią Europejską. Ale zarazem też pamiętajmy, że ten szczyt, mimo tego, że symboliczny, ważny dzień dla Ukrainy i dla Unii Europejskiej, także dla Polski, to też może warto chwilę o tym powiedzieć, mianowicie jednym z ważnych celów polskiej polityki wschodniej od długich lat, 2-3 dziesięcioleci, tak naprawdę jeszcze zanim dołączyliśmy do Unii Europejskiej, kiedy wiedzieliśmy, że będziemy członkiem Unii Europejskiej na początku XXI wieku, polska dyplomacja wtedy już zaczęła zabiegi o to, żeby Unia Europejska nie kończyła się na polskiej granicy wschodniej. Więc po 2004 roku, kiedy Polska stała się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, jednym z kluczowych zadań nie tylko polskiej polityki wschodniej, ale jednym z ważnych zadań w ogóle dla polskiej polityki zagranicznej było doprowadzenie do pewnego przekonania elit i społeczeństw zachodnioeuropejskich, także jeśli chodzi o pewną świadomość, pewną mapę mentalną, że Europa nie kończy się gdzieś w okolicy Rogatka Przemyśla czy Białegostoku. I to się wydarzyło. Znaczy, jak gdyby wojna oczywiście była tym takim bardzo ważnym czynnikiem, który sprawił, że ta historyczna możliwość została wykorzystana, ale znowu też nie bez współudziału polskiej dyplomacji. Pamiętajmy, że kilka dni po tym, kiedy Rosja napadła na Ukrainę, to polska dyplomacja zainicjowała list przywódców państw regionu do Komisji Europejskiej, do innych państw członkowskich z takim postulatem, żeby przyznać Ukrainie status kandydacki, co się po 3 miesiącach, to kolejna wielka niespodzianka, zmaterializowało.
Ale droga Ukrainy do Unii będzie bardzo długa.
Na tym etapie jest to przede wszystkim wielki sukces symboliczny, jest to potwierdzenie aspiracji europejskich Ukraińców. Natomiast realistycznie patrząc, ten proces integrowania się Ukrainy z z Unią Europejską, on zajmie bardzo, bardzo dużo czasu. To nie jest kwestia 2 lat, jak czasami mówią politycy ukraińscy, łącznie z premierem. To jest zupełnie nieoderwane od rzeczywistości. To będzie długi, skomplikowany proces. Pamiętajmy również, że nie mamy w historii integracji europejskiej takiego przypadku, aby państwo, które integruje się z Unią Europejską, jednocześnie prowadziło wojnę obronną, wojnę o charakterze egzystencjalnym. Więc to wyzwanie dla Ukrainy, ono jest niezwykle, niezwykle złożone, ale zarazem, biorąc pod uwagę brak sukcesów na froncie w ciągu ostatnich kilku miesięcy, to postępujące zmęczenie społeczeństwa ukraińskiego. Ja miałem okazję być na początku tego tygodnia w Kijowie i to zmęczenie, proszę mi wierzyć, to jest uderzające, ale naprawdę widać na twarzach ludzi, tak, że budzonych, prawda, gdzieś tam w środku nocy regularnie syrenami i odgłosami spadających rosyjskich rakiet. Więc to w sytuacji, kiedy kontrofensywa ukraińska nie odniosła póki co sukcesu, więc to jest pewne symboliczne, bardzo ważne wydarzenie, jakie wczoraj miało miejsce w Brukseli, bo ono po prostu buduje w społeczeństwie ukraińskim pewne przekonanie, że jeszcze będzie pięknie, że Ukraina jest w stanie wojnę wygrać i to coś, co wydawało się gdzieś tam bardzo dalekim, odległym marzeniem, pewnie nieosiągalnym, prawda? Nagle okazuje się, że Ukraina ten proces znowu trudny rozpoczęła.
Orban po kilku godzinach od decyzji zawetował wsparcie finansowe dla Ukrainy, w sumie 50 miliardów euro.
To są pieniądze, których Ukraina niezwykle potrzebuje. One miały być przyznane właściwie od zaraz, tylko do tego potrzebna jest decyzja 27 państw. To są pieniądze, które Ukraina miałaby otrzymać w ciągu najbliższych 4 lat, czyli 12,5 miliarda euro rocznie. Viktor Orban również w tym konkretnym przypadku od dłuższego czasu wysyłał sygnał, że ten pakiet wsparcia Ukraine Facility mu się nie podoba i że zmierza do zablokowania go. I to rzeczywiście zrobił. Więc tutaj aż tak bardzo różowo nie jest. Także dlatego, że o ile rozpoczęcie negocjacji akcesyjnych z Ukrainą jest pewnym gestem, jak już mówiliśmy, symbolicznym, o tyle te pieniądze, których Ukraina póki co nie dostanie, no są niezwykle, niezwykle Ukrainie niezbędne, dlatego że Ukraina od rozpoczęcia wojny jest państwem, które bez wsparcia finansowego i oczywiście wojskowego ze strony Zachodu nie byłaby w stanie funkcjonować. Więc są pieniądze, które jeśli ich w najbliższych tygodniach czy miesiącach nie będzie, to ukraiński budżet będzie miał realne problemy, żeby swoje zobowiązania wobec sfery budżetowej, wojskowych, innych aspektów funkcjonowania państwa ukraińskiego regulować. Zobaczymy, co będzie dalej, jaki jest pomysł w Unii Europejskiej, w Brukseli, jeśli chodzi o to, jaki jest plan B. Już zapowiedziano, że w najbliższych tygodniach, na początku 2024 roku zostanie zorganizowany nadzwyczajny kolejny szczyt Rady Europejskiej, który będzie dedykowany właśnie tylko i wyłącznie odblokowaniu Ukrainian Facility. Zobaczymy, co przyniosą negocjacje, bo nie ma wątpliwości, że w tych kolejnych tygodniach będą trwały negocjacje z Viktorem Orbanem, który pewnie coś dla siebie utarguje. To jest polityk, który jest znany z takiej pewnej transakcyjności, ale też ma dużo do stracenia, biorąc pod uwagę kondycję gospodarki węgierskiej, więc odblokowanie środków unijnych jest dla niego sprawą niezwykle, niezwykle istotną, ale powiedziawszy to nawet przy założeniu, że Ukrainian Facility, ten program 50 miliardów euro wsparcia dla Ukrainy zostanie w końcu odblokowany, jeśli nie za zgodą Orbana, to myślę, że wtedy 26 pozostałych państw członkowskich zacznie szukać pewnego mechanizmu, może właśnie umowy w ramach tych 26 państw, które są za, i pewnie jakieś rozwiązanie w końcu zostanie znalezione. Byłoby znacznie łatwiej jednak, aby to było rozwiązanie z Węgrami niż bez Węgier, czy ze sprzeciwem węgierskim. Więc biorąc pod uwagę to, że mamy jeszcze większy pakiet wsparcia, głównie wojskowego, zablokowany cały czas w Kongresie Amerykańskim, biorąc pod uwagę to, że mamy bardzo trudną sytuację na froncie i pewną cały czas widoczną determinację rosyjską, aby tą wojnę wygrać, te problemy z 50 miliardami euro na poziomie unijnym, no to wczorajszy sukces otwarcia negocjacji jest czymś, co jest nie bez znaczenia.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zachęcamy do subskrybowania kanału OSW. Kolejne filmy już wkrótce.